Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie Właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie Będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata.
Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę! Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokemon! Mistrzem Pokemon! Nim właśnie będę!